Dzień dobry. Bierzemy nogi w zapas i idziemy prosto do wypożyczalni. A czy jest przed ósmą, więc jeszcze jest zamknięta, więc jeszcze wstąpimy na śniadanko do seven eleven, ale... Ale brzydka pogoda, wam powiem. Paskudna. Trzymamy kciuki, żeby taka została do końca dnia.
Potrzebujemy skutera, bo miejsce, które dziś odwiedzimy, najlepiej zwiedzać właśnie na skuterze. Można też autobusem, ale jednak Azja i skuter to duet idealny. To, co tu widzicie, to Easy Card w różnych kształtach. Można nimi płacić za transport publiczny, w niektórych sklepach, a czasem nawet w taksówkach. Karty można doładowywać w sklepach typu kombini.
Dobra, chodź. Co, onigiri znowu?
Of course.
No to Żaneta postanowiła. Jemy onigiri na śniadanie. Dzisiaj kupiliśmy inną herbatkę, tym razem zieloną z cytryną. dwadzieścia pięć za to. Ta jest jeszcze lepsza. I tym razem onigiri z grillowanym kurczakiem i cebulką.
Mm.
Dobra, nie?
Lepsza.
Za trzydzieści, a ty, Żanka, miałaś z czym? Żanka miała to samo co wczoraj za pięćdziesiąt pięć.
Kończymy śniadanie i ruszamy wynająć nasz skuter. Pogoda jak na razie dopisuje. A przypominam, że jesteśmy w porze deszczowej. W wypożyczalni pierwszy raz w trakcie naszej podróży ktoś faktycznie sprawdził nam, czy mamy prawo jazdy na motor i czy jest międzynarodowe.
Dobra, mamy skuter wynajęty. Podpisałem taką chińską umowę właśnie. <laughs> Musiałem sobie przetłumaczyć wszystko. E, no, także oto nasza bestia na dzisiaj. A to jest kotek. A to drugi kot.
Trzeba jeszcze napoić naszą białą strzałę i możemy ruszać w trasę. Nasz dzisiejszy cel to Park Narodowy Taroko. Tajwan wcześniej nie kojarzył mi się ze skuterami, ale po przyjeździe tutaj od razu rzuciło mi się w oczy, jak dużo ich jest. I mają do tego świetnie przystosowaną infrastrukturę. Zobaczcie, jakim czaderskim pasem sobie jechaliśmy. Po trzydziestu minutach dojeżdżamy do parku i już od samego początku robi na nas wrażenie swoimi rozmiarami. Nazwa Taroko pochodzi od słowa używanego przez lokalnych mieszkańców w plemieniu Truku i oznacza właśnie wielki.
Witam Was w Parku Narodowym Taroko. Zatrzymaliśmy się w Visitor Center, żeby zapytać o drogi i o jakieś trudności. Miejsca, do których chcemy pojechać, są dość proste do jazdy na skuterze, także zaraz wsiadam na skuter. Bardzo fajne jest to, że jak tu przyjedziecie, to możecie zapytać się, żeby oni wam spersonalizowali waszą... Żeby wam spersal... Spersol... Jak się mówi? Sperso... Możecie poprosić ich tutaj, żeby wam spersol... Spersonalizowali, spersonalizowali e, własną wycieczkę i możecie się podpytać co, jak i gdzie, tak jak my to zrobiliśmy, także spoko.
Mam dla was małe ogłoszenie. Pewnie zauważyliście, że vlogi, które oglądacie, to ujęcia sprzed ponad dwóch lat. Wynika to z dwóch powodów. Po pierwsze, nasza podróż już dawno się skończyła. Wróciliśmy do pracy i czasami ciężko jest pogodzić te dwie rzeczy. A po drugie, w międzyczasie szykowaliśmy dla was coś większego. Otworzyliśmy nasze własne kameralne biuro podróży. Także jeśli podoba Ci się to, co widzisz we vlogach i masz ochotę przeżyć podobną przygodę, zapraszam do linku w opisie lub po prostu wejdź na ten typ podróży kropka p l. A jeśli nie planujesz podróży, ale chcesz nas wesprzeć, zostaw lajka na fejsie, udostępnij nasz profil na Instagramie, udostępnij ten film. Każda aktywność naprawdę nam pomoże. Z góry dzięki i wracamy do vloga.
I czas nas goni, bo jest gdzieś około dziewiątej trzydzieści i musimy się pospieszyć z tym wszystkim, bo, bo za trzy godziny powinno tutaj padać. Póki co jest spoko pogoda, jest niebieskie słoneczko, ale wydaje mi się, że kwestia chwili to się wszystko pozmienia. Kiedy wybieracie się tutaj, na mapie macie pozaznaczone szlaki, które są sceniczne, które są takie typowe pod hiking i takie, które są, jakie tam jeszcze były? I takie górskie. My wybraliśmy oczywiście sobie tylko te sceniczne. Jest tak gorąco, jest bardzo wilgotno na Tajwanie w ciągu wakacji, naszych wakacji, że ja nawet idąc jak teraz tak idę i trzymam kamerę, gadam do was, to czasem mnie zadyszka łapie.
Skręć w prawo. Przez cały park ciągnie się droga prowadząca wzdłuż zboczy, wąwozów oraz przez tunele wydrążone w górach. Otaczające nas szczyty zbudowane są z marmuru, a tutejszy wąwóz jest wyjątkowy. Na świecie istnieją tylko trzy wąwozy wyrzeźbione całkowicie w marmurze. Przed nami świątynia Wiecznej Wiosny. To pierwsza świątynia na trasie, ale nie wiąże się z nią zbyt wiele historii. Zbudowano ją w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku i od tego czasu dwa razy została zniszczona przez osuwiska. Ma jednak swój urok, choćby dzięki fajnemu wodospadowi.
Po drodze przez cały Park Narodowy w Taroko można znaleźć właśnie kilka świątynek zbudowanych w takich malowniczych miejscach. Do tych wszystkich świątynek w większości prowadzą takie właśnie tunele, jakimi szliśmy, jakimi szliśmy przed chwilą.
Jest to trochę klaustrofobiczne, ale daję radę. Stwierdziliśmy, że zaczniemy od ostatniego punktu naszego, który jest wysunięty najdalej, ale jechaliśmy i okazało się, że tunel jest zamknięty i że tunel jest otwarty tylko w którychś tam godzinach. Była godzina dziesiąta czterdzieści i, i tam było napisane, że jest tunel otwarty od jedenastej trzydzieści do dwunastej trzydzieści. Więc czekalibyśmy prawie pięćdziesiąt minut. Stwierdziliśmy, że olejemy temat i lecimy <laughs> na począt-, do, do początkowego punktu i w tym czasie akurat otworzy się tunel, ale no ciągle musimy coś zmieniać. Woda jest tak krystaliczna, że skoczyłbym stąd chętnie <laughs> do tej wody. Wiecie, co jest powalone? To, że ja widzę ludzi, którzy wyglądają jak Chińczycy, a nie zachowują się jak Chińczycy. Jeśli nie wiecie, jak się zachowują Chińczycy, to ja pokrótce wam opowiem. Chińczycy to jest... Nie. <laughs> Nie Chińczycy. Chiński turysta to jest taki turysta, który przepycha się, który ma w dupie innych, który wchodzi tam, gdzie nie powinien wchodzić, który nie liczy się <laughs> z innymi ludźmi, tylko liczy się jego dobro i, i najważniejsze jest jego zdjęcie w danym miejscu. A ci ludzie tutaj to są po prostu tak kulturalni, tak ułożeni, że, mi się, że mnie to aż gryzie w oczy. A tu idzie moja żonusia.
Szlak, którym idziemy, nazywa się Shakadang. To typowy szlak widokowy, łatwy, bez większych podejść. Idziemy przy dżungli wzdłuż pięknego, krystalicznego niebieskiego potoku. Można tu nawet spotkać małpy. Miejsce niewyobrażalnie piękne. Nie spodziewaliśmy się tu niczego do jedzenia, a jednak przy szlaku można znaleźć stragany z przekąskami i napojami.
Doszliśmy i robimy sobie małą przerwę na małe co nieco. Wziąłem sobie taką chińską kiełbaskę. Nie jestem jakoś mocno przekonany do tej kiełbaski, ale chodzi tu piesek, więc najwyżej jak nie będzie dobra, to piesek opierdzieli.
Dajmy więc szansę tej dziwnie wyglądającej czerwonej kiełbasce.
Ale będę zaskoczona tym smakiem.
Dobre?
Mhm. Ma posmak trawy cytrynowej. Mmm. Ale zajebista. Wygląda mega niezachęcająco, biorąc pod uwagę jej kolor. Ale ma tyle przypraw w sobie. Mmm.
Szlak ciągnie się dalej, ale uznaliśmy, że stragany to idealny punkt, by zawrócić. Nie chcemy w końcu przegapić otwarcia tunelu.
Na szlaku co jakiś czas są ławeczki, na których można sobie odpocząć. Naprawdę fajne jest to, bo ten szlak głównie prowadzi pod drzewami w cieniu, także tak nie, nie łupie po głowie jak się, jak się idzie. Aczkolwiek słoneczko zaczyna się chować za chmurami, także temperatura też schodzi do takiej w miarę akceptowalnej. Doszliśmy do mostu z powrotem. Jedziemy zobaczyć, czy tunel jest otwarty. A tam krystaliczny strumyk łączy się z tą brudną, z tym brudnym strumykiem.
Jadąc tutaj nie mieliśmy żadnych oczekiwań, a park zrobił na nas ogromne wrażenie już od początku. Cieszę się, że mogliśmy zobaczyć to z poziomu skutera. Jeśli będziecie mieli taką możliwość, koniecznie wynajmijcie skuter. Co prawda momentami bywa strasznie, bo droga jest wąska i często jedzie się pod wiszącymi skałami, ale mimo wszystko warto. My tymczasem dojeżdżamy do kolejnego punktu.
Dojechaliśmy do Grotto Swallow i jest tu budka z magnesami. Nie widzieliśmy nigdzie jeszcze magnesów od początku, kiedy tu przyjechaliśmy. I to jest pierwsze miejsce, więc, więc stwierdziliśmy sobie, że no, warto zainwestować w magnes. I zapłaciliśmy za ten magnes dwadzieścia sześć złotych. No, czyli chyba najwięcej w historii, ile zapłaciliśmy za magnes, ale magnesy to jest naprawdę dla nas coś bardzo ważnego. To jest chyba jedna z naszych jakby fajniejszych pamiątek, także na to hajsu staramy się nie szczędzić.
Ogrom, masa i wielkość tego parku narodowego robi wrażenie. Boże, te skały, te góry są tutaj tak ogromne. Czuć, czuć tutaj taką siłę. Co?
Robi to wrażenie.
No właśnie mówię o tym, że to jest takie... No czu-, czuć tutaj siłę i taki respekt, i, ale jeszcze większy respekt to czuję do tych ludzi, którzy tutaj budowali tą drogę, którą tutaj idziemy. No weź się przekuj przez te wszystkie, przez te wszystkie skały bez zawalania tego, nie? Nawet nie wiecie, jak ogromne są tutaj te góry skały. Macie tutaj autobus dla porównania. To jest, no kamera tego nie, nie przekaże, nie? Ale generalnie no to po prostu ogrom wręcz przytłacza. Ile to musi być ton?
W tym miejscu świetnie widać ząb czasu. Spójrzcie, jak woda wypłukuje wąwóz w marmurze. Załóżmy, że fragment, który tutaj widzimy, ma około pięć metrów. Z tego, co przeczytałem, rzeka wypłukuje około jednego milimetra rocznie. To potrzeba by było jakichś pięćdziesięciu tysięcy lat, żeby powstało właśnie te pięć metrów. pięćdziesiąt tysięcy lat temu żyli ostatni Neandertalczycy, a my mówimy tu tylko o tych kilku metrach. Niesamowite, jak powolny jest to proces. A wąwóz zaczął się tu tworzyć pięć sześć milionów lat temu.
Mieliśmy w sumie nadzieję przejść się tym mostem, bo w sumie ja, tro-, ja trochę chciałem, ja głównie dla niego tutaj przyjechałem, ale niestety jest zamknięty i potrzebne jest zezwolenie, żeby nim przejść, więc musimy obejść się ze smakiem. I chcieliśmy wejść na tamten most, jest totalnie darmowy, pół godziny wchodzi się do góry, ale nie mamy wody. Na razie sobie darujemy i jedziemy dalej zobaczyć. Ale jest tu przepięknie. Wiem, że często to powtarzam, ale naprawdę tutaj jest przepięknie. Nawet jak zaraz zacznie padać, to i tak jestem już ukontentowany, bo zobaczyłem tak dużo przy tak ładnej pogodzie, a spodziewaliśmy się wiecznego deszczu. Pojechaliśmy dalej niż planowaliśmy, mieliśmy dojechać do miejsca, które nazywa się Nine Tunnels, ale stwierdziliśmy, że pogoda dopisuje, więc a jeszcze kawałek, a jeszcze kawałek. I wiecie, na tej mapie są pozaznaczone punkty, które można odwiedzić. I tak przyjechaliśmy, jeszcze jeden, i tak, a ładna pogoda, jeszcze jeden. I, ale już tak nam się pić chciało w ogóle tam na tej, na, na tej grotto to Swallow, że no wypiliśmy całe picie, ale tam były takie ceny chore. Sto, najtańsze picie było za sto dziesięć dolarów, więc stwierdziliśmy, nie, trochę przycebulimy, zaraz będzie jakiś sklep, nie? No i pff, nie było, nie było, nie było. I ch**, idzie to? Jest seven eleven. Na takim odludziu. Ni hao.
No, idziemy po picie. No zaraz ci pokażę. Idziemy w zaparte i próbujemy herbatek. Piliśmy już cytrynową, dzisiaj rano limonkową i teraz chyba ostatnia, jaka możliwa jest z cytrusami, grejpfrutowa. Ale się pić, że oni chce.
Ej, przepyszna.
Przepyszne jest, nie?
Chyba najlepsza.
Sztos. <laughs> Właśnie kupiliśmy naszą najdroższą brzoskwinię. <laughs> Jezus Maria, jak ona pięknie pachnie i w ogóle jaka jest w dotyku, to jest po prostu niesamowite. Ej, wiem, że to jest że się spuszczam nad, nad brzoskwinią, ale pachnie przepięknie i to jeszcze w ogóle kupiliśmy klasę niżej, jakąś drugą klasę, bo te, no, tamte kosztowały sto dolarów za jedną sztukę. E, mogę ja czynić ten honor i pierwszy spróbować?
A chciałam wodą przemyć, bo to jednak wiesz.
Eee.
Jezu. Ale mi brakuje takich owoców. Ale bydlak. Nie no, jadłam lepsze.
Naprawdę?
Mhm. Ale mi ogólnie pycha.
Mm. Faktycznie. Na pewno to trzeba do-, docenić tą delikatność i ta, ta skórka nie jest taka, ale nie jest słodka. Trzeba było się, trzeba było zaszaleć i wziąć drugą, pierwszą klasę. W ogóle jesteśmy w jakiejś wioseczce. Jest tak lokalnie, jest tak fajnie tutaj. Praktycznie nie ma, nie ma turystów poza tymi lokalnymi. W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się przy wodospadzie i okazuje się, że przy wodospadzie jest taki most, jak most ze Shreka w części pierwszej, <laughs> jak szli ocalić Fionę z zamku. Żanka jest tam, bo się boi wejść na ten most. No, nie dziwię jej się trochę. On się trochę trzęsie. A na wejściu jest napisane, że maksymalnie może być na nim osiem osób. Eee, jest nas czwórka, więc mamy jeszcze cztery osoby zapasu, także jest ok. Ale płotek sięga mi do, do pasa, także jest to trochę niebezpieczne, ale jest napisane, żeby się nie wychylać, także ja się wychylać nie będę. Ale on się trzęsie.
Moi drodzy, osiągnęliśmy limit ośmiu osób. <laughs> Dlatego stoimy, czekamy, aż ludzie zajdą, bo ten most naprawdę ostro się buja. Tutaj moglibyśmy pójść, ale z racji tego, że był tajfun dwa tygodnie temu, no to nie możemy. Ale szkoda, no ale mogliby już to otworzyć.
Pewnie jakieś uszkodzenia są.
Może. <laughs> Nasza bestia chińska, nawet nie wiem, co to za, za model. Jakiś I C.
Jeździ, jeździ.
Powoli kierujemy się do Hualien, ale jeszcze zahaczymy o tunel dziewięciu zakrętów. Samo miejsce nie zrobiło jednak na nas większego wrażenia. Według nas największą frajdą w tym parku jest oczywiście sama jazda skuterem. Możliwość przejazdu przez wąskie wąwozy, niekiedy sięgające nawet do pięciuset metrów wysokości. Spektakularne miejsce. W takich miejscach człowiek naprawdę uświadamia sobie, jak jest malutki na tym świecie. Czasami też nie uświadamia sobie, że niektóre drogi są zamknięte w pewnych godzinach, tak jak my na przykład. I niestety powrót do naszego miasta opóźnił się.
W końcu jedziemy. Puścili nas trochę wcześniej. Jest godzina chyba szesnasta dwadzieścia, więc no trochę wcześniej jedziemy.
Postanowiliśmy więc wykorzystać to, że mamy jeszcze skuter i pojechaliśmy na plażę.
Już wyjechaliśmy z gór i jesteśmy też przy plaży. Ukształtowanie Tajwanu jest dość interesujące, ponieważ z jednej strony mamy, mamy góry i dosłownie dwa kilometry, trzy potrafi być plaża. A tu mamy słodkich Tajwańczyków siedzących sobie na plaży <laughs> i odpoczywających, korzystających z życia. Może powinniśmy wziąć z nich przykład i też sobie posiedzimy.
Przy okazji nauczyłem tych młodych chłopaczków rzucać kaczki. Co prawda język był barierą, ale sobie jakoś poradziłem.
O, jesteśmy głodni. Jedziemy do miasta coś zjeść.
Wow, patrzcie, jak wygląda cmentarz na Tajwanie, bo właśnie zupełnie przez przypadek wjechaliśmy w uliczkę i normalnie prowadzi e, przez środek cmentarza.
Jesteśmy na tym markecie, który, na którym byliśmy wczoraj, ale był jeszcze zamknięty. Wieczorem wygląda tutaj zupełnie inaczej. I zamówiliśmy sobie taką, że tak to powiem, możecie się zacząć śmiać, ale jest to tajwańs-, taj-, tajwańska rzecz. Jest to kotlet, taki jak u nas schabowy, tylko że z piersi z kurczaka. Po prostu kotlet panierowany. Generalnie to często serwują go w sposób taki, że po prostu staje się takiego wielkiego kotleta i je się go jak, jak batona, ale w tym przypadku, no ja myślałem, że dostaniemy w taki sposób, ale w tym przypadku pan po prostu pokroił nam go na kawałki i jemy go patykiem. O, ale gorący.
Ale pyszny według mnie.
Jest przepyszny i dobrze nie wzięliśmy pikantnego, bo to już jest pikantne.
No. No.
W tym miejscu odcinek by się skończył, ale miałem niedokończone sprawy z dnia wcześniejszego.
Na sam koniec dnia jeszcze trochę baseballa. To jest jedna z fajniejszych zabaw. Uwielbiam to.
I to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Park Taroko Wam się podobał. Jeszcze raz zapraszam Was na tripa z nami i na naszą stronę Ten Typ Podróży. Jeżeli chcielibyście z nami popodróżować, macie teraz taką możliwość. Do następnego odcinka. Cześć!